Kolejna kategoria. Kto jest najsilniejszy?
Ale w jakim znaczeniu?
W takim, wiesz, siła fizyczna.
To ja na silniejszych bym zostawiła tych, bo jakby cały turniej
Opierałem się na nich.
Na tych
A kto ostatni wygrał? Trzeba sprawdzić.
Ja bym Polaka dawał na pierwszym, a Ferrariego na drugim.
Ferrari, cały czas się mylimy, bo...
Mi się wydaje, że przez to, że walki teraz wygrywałem i tak dalej, mogą mnie dać jako pierwszego.
Nie, bo to nie jest, że się najlepiej bije.
A weź pomyśl, kto się bardziej zdenerwuje, jak będzie miał drugie miejsce? Kto się bardziej zdenerwuje? Amadeusz czy Polak?
Ja ci mówię, że nie dały na jedynkę.
Ja jestem pewny, że...
Nie dały cię, dały cię może drugiego, ale nie dały cię.
Mogę się założyć.
Dobra, to dobra, jeżeli nie jestem pierwszy, to dajesz tysiaka. Więc...
Jak jesteś pierwszy?
Dobra, gdzie mnie ustawisz w takim razie?
Mi się wydaje, że 3, 3, 3. Albo 4.
Okej, nie ma problemu, mogę stanąć 3.
To zawsze wszyscy robią tak, a my zrobimy tak. I niech się dzieje wola nieba.
To gdzie mnie stawisz? 4 czy 3? Ale tańcula na pewno nie może być
Nie, no 3, 3.
Arka mogliby dać ogólnie, ale nie dadzą, bo jest wychudzony teraz bardzo i...
Dokładnie, tańculę dam na siódme miejsce.
Dałem na tak jest. Nie, ja bym Filipka dał na siódme.
Tak, ja na siódme Dzięki.
bo on jest mały, niski.
Filipek uważam, że fizycznie jest najsłabszy z nich. Ale to nie znaczy, że się najgorzej bije.
Nie zawsze siła fizyczna gra dużą rolę.
W ogóle praktycznie. W takim K1 to nie, to siła fizyczna nie ma takiego znaczenia. Szybkość, celownik to jest ważne.
No.
I nie wiem, czy bym Krychę z Wiewiórem nie zamienił.
Ale ja Nie, ale no, nie, na bank dały tańcule wyżej niż wiewióra.
No nie, nie.
Kurwa.
Nie jestem pewien. O, tylko zakład o to, że...
Nie, no mi się też tak wydaje.
Na bank
nie chodzi o to, czy jesteś, czy nie jesteś, kurwa, ale wydaje mi się,
I tak nie jesteś.
Dobra, zamieńmy, dobrze.
One widzą mięśnie.
Dobra, i stoi. I już będzie dobrze.
Jest tu ciekawa kategoria, bo Ferrari się zadeklarował, że jeśli Polak będzie na pierwszym miejscu, to wypłaci mu 1000 zł, bo według niego nie będzie. Czy tak jak jest naprawdę, zaraz się okaże, ale najsłabszego, jeśli chodzi o siłę, dziewczyny wytypowały Malczyńskiego. Macie punkt.
Czyli czasem dobrze.
Brawo.
No, mówię ci, widzą mięśnie, myślą siła.
Na miejscu siódmym Krycha.
O proszę.
Na miejscu szóstym Filipek.
Ja.
Na miejscu piątym Tańcula.
O, widzisz? Kurwa, mówiłem, że przed tańculą.
Wiewiór jest przed tańculą.
No to tylko oczywiste.
Na miejscu czwartym Bratan.
Widzisz? Kurwa, widzisz?
Na miejscu trzecim Wiewiór.
No.
I teraz został Polak i Ferrari. Kto pierwszy, kto drugi.
Mówiłem, że Polak pierwszy.
Na miejscu Drugim jest... Ferrari. Yeah! A Polak na pierwszym.
Kurwa.
Dobrześmy to zrobiły.
Mówiłem, stary, no jestem najsilniejszy.
Dobra, wygrałeś tysiaka, dam.
One myślały najsilniejsze o turniej chodzi, a nie o siłę.
Dobra, słuchajcie, To teraz ja tego tysiaka od Ferrariego przeznaczam dla wygranego turnieju.
Na pewno tak.
O, ale pieniądze!
Czyli jest w turnieju już nie walczycie o 1,5 miliona złotych, tylko 1 500 000, 501 tysięcy.
To mogę To mogę to zostawić od razu.